Witajcie, z tej strony jestem Dominik Górgól i chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć troszkę o ideologii crowdfundingu. Na początku marzę mały cytat. To możliwość spełniania marzeń sprawia, że życie jest fascynujące. Wyjaśnił Paulo Coelho. Co to oznacza? Każdy pewnie w swoim etapie życia chciał mieć na przykład większą gotówkę, ale nieraz go nie było stać, także crowdfunding, zaraz wyjaśnię, pozwala nam spełniać marzenia. Co to jest dokładnie crowdfunding? Crowdfunding jest to tak zwane finansowanie społecznościowe, czyli pozyskiwanie kapitału, w którym osoby małymi wpłatami wspierają pomysłodawcę i twórcę, tak aby mógł zrealizować w pełni projekt. Pomysłodawca określa również, co w zamian oferuje. Na przykład pomoc chorym dzieciom na raka, gifty, produkty, bilety udziału w spółce oraz wiele innych rzeczy. Przykładowo 10 tysięcy osób płacących po $200 pozwala nam już zrealizować projekt w budżecie 2 miliona złotych. Całkiem zacna sumka. W projekcie, w którym działamy, dostajemy wpłaty z wielokrotną mocą siły. Każdy darczyńca może również dokonać wpłat indywidualnie na nasz PayPal. Dzięki crowdsourcingu możemy osiągać nawet więcej niż dniówkę w parę godzin. Są to bardzo wystawne kwoty. Jeżeli jesteś zainteresowany, w ostatnim slajdzie możesz przeczytać mój kontakt i skontaktować się ze mną. Bronisław Komorowski 1 kwietnia 2014 roku podpisał ustawę o zbiórkach publicznych. Nowe przepisy są bardziej liberalne, dają dużo wygody i są dostosowane do zachodzących zmian dzisiejszych standardów życia. No i to dzięki temu zaprocentowało legalnością właśnie crowdfundingu. Prezydent Barack Obama, Ameryki Barack Obama prawnie uregulował crowdfunding, podpisując 5 kwietnia 2012 roku ustawę o nazwie Jobs Act i wchodzącą w jej skład Crowdfunding Act. To jest taka ciekawostka. A na przykład Kickstarter.com jako pierwszy osiągnął wpłaty na łączną sumę 1 159 000 dolarów. Podoba mi się taka kwota. Przechodząc do wzrostów i raportów właśnie w tym diagramie, mamy pełne wsparcie popularności, czyli pełną ilość zarobionych pieniędzy w 2012 roku. Była to sumka 2,67 bilionów. Resztę sobie możecie wyczytać tu na tym diagramie. A wzrost popularności w 2014 roku w opracowanym raporcie Crowdfunding Industry Report wyniósł 89%, jakieś około 5,1 miliarda dolarów. Przejdźmy sobie do następnego slajdu. Czy może marzysz, aby spełnić w swoim życiu cokolwiek, czyli po prostu tak, żebyś był ucieszony, mógł się zrealizować? Czy chcesz wyjechać na wakacje do pięknej Grecji, Krety, Turcji, może Bułgarii, Chorwacji?
Może chcesz zarobić na spłaty pożyczek, opłaty mieszkań i wiele, wiele innych zobowiązań. Być może marzysz o czymś takim, aby odpalić swój własny projekt, stronę internetową, która będzie się rozrastać i na jej funkcjonalności, lub może chcesz mieć firmę swoją własną i nią gospodarzyć. Wybór należy do Ciebie. Zostań milionerem. Pamiętaj, że w tym wyjątkowym crowdfundingu zarabiasz nawet do $1000 dziennie. Dotacje cię działają w szybkiej formie i z wielokrotnioną siłą, więc bez obaw nikogo nie ominiesz. Zadam teraz Tobie jednak pytanie, czy chcesz otrzymać taką dniówkę? Jeżeli tak, to prosta, prosta opcja. Załóż darmowe konto, nie czekaj ani dnia, a więcej szczegółów dowiesz się właśnie w kontakcie. Podałem specjalnie dla Ciebie Facebook, Skype, Gadu Gadu oraz kontakt mailowy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.